Tragiczna wojna na Ukrainie jeszcze dobitniej niż zwykle uświadamia nam, jak ważne jest zakotwiczenie Polski w NATO i w Unii Europejskiej, we wspólnocie wartości. Uświadamia nam także, jak ważna jest praworządność i prawo, także międzynarodowe. Niestety, Rosja, Białoruś odrzuciły Radę Europy i Europejską Konwencję Praw Człowieka. Co wyjątkowo przerażające, w środku rosyjskiej inwazji na Ukrainę zrobił to także pseudotrybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej. Musimy wykazać solidarność z Ukrainą, ale musimy przy tym wszystkim pamiętać także o występkach wszystkich, którzy chcieliby, żebyśmy nie pamiętali, co się działo w Polsce przez ostatnie lata. Możemy pomagać i możemy wspierać ten najważniejszy bez wątpienia obecnie problem tylko wtedy, jeżeli znów Polska będzie w Unii Europejskiej miała wiele do powiedzenia. Żeby tak się zdarzyło, potrzebne jest przyjęcie ustaw Porozumienia dla Praworządności i wykonanie w pełni wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, zarówno likwidacja Izby Dyscyplinarnej, jak i przywrócenie legalnej Krajowej Rady Sądownictwa poprzez likwidację neo-KRS. Ponieważ w tym czasie, kiedy my skupiamy się na pomocy naszym braciom i siostrom z Ukrainy, minister Ziobro nadal grasuje w sądach. Sędzia Anna Głowacka z Krakowa została zawieszona w pierwszym dniu wojny, mimo że każde zawieszenie sędziego za stosowanie prawa Unii jest nielegalne. PiS planuje teraz wybrać także kolejną upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa, taki drugi neo-KRS. Musimy nadal działać, musimy im się przeciwstawić. Nie pozwolimy, by wojnę na Ukrainie potraktowali znów jako polityczne złoto. Dziękuję, że działamy razem.